Bóg mówi dziś do ciebie, jutro pojawi się ważna kwestia, na którą musisz się przygotować. Nie jest to coś, co możesz przeoczyć lub odłożyć na bok. Ta sprawa będzie miała znaczący wpływ na twoje życie. Dobra wiadomość jest jednak taka, że Bóg wyciąga do ciebie rękę już teraz. Pragnie ci pomóc i poprowadzić cię przez to wyzwanie. Oferuje ci swoją miłość, wsparcie i przewodnictwo. Wszystko, co musisz zrobić, to poświęcić trzydzieści minut swojego czasu. W ciągu tej pół godziny możesz połączyć się z Bogiem i szukać Jego pomocy. On czeka, aż się do Niego zbliżysz, gotowy udzielić wsparcia, gdy o nie poprosisz. On chce być integralną częścią twojego życia i świadkiem pokonywania przez ciebie tej przeszkody. Jeśli wierzysz w Boga i chcesz definitywnie rozwiązać ten problem, działaj szybko. Bóg ma dla ciebie plan i chce ci go objawić. Aby jednak zrozumieć Jego plan, musisz spędzić z Nim trochę czasu. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad swoim życiem i wyzwaniami, przed którymi stoisz. Otwórz swoje serce i umysł na Boga, pozwalając Mu oświetlić drogę naprzód. On obdarzy cię mądrością, siłą i odwagą niezbędnymi do przezwyciężenia tego problemu. Wykorzystaj swoją moc afirmacji, nie pozwól, by ta okazja ci umknęła. Bóg zwraca się do ciebie, ponieważ chce ci pomóc. Rozumie zmagania i trudności, które napotykasz i pragnie stanąć po twojej stronie. Zrób sobie przerwę w swoim napiętym harmonogramie i zarezerwuj trochę czasu, aby połączyć się z Bogiem. Nie musi to trwać długo. Nawet poświęcenie trzydziestu minut może mieć znaczący wpływ. Zaufaj Bożemu planowi dla ciebie i miej wiarę, że On poprowadzi cię w kierunku rozwiązania. Z Bogiem u boku możesz pokonać każde wyzwanie. Nie zwlekaj więc dłużej, poświęć trzydzieści minut i pozwól Bogu poprowadzić cię ku lepszej przyszłości. Pamiętaj, że Bóg nie uratuje nas przed każdą trudnością ani nie ochroni nas przed każdym wyzwaniem. Ponieważ pokonywanie takich przeszkód jest niezbędne dla naszego rozwoju. W trudnych czasach nasza wiara jest poddawana próbie, co daje nam możliwość jej zabłyśnięcia. Chociaż łatwo jest stać się negatywnym, zgorzkniałym lub obwiniać Boga, pozostanie silnym i odpornym jest kluczem do zdania testu i osiągnięcia nowych wyżyn z Bożą pomocą.
Podobnie jak apostoł Paweł, zadeklaruj swoją gotowość do stawienia czoła wyzwaniom, wiedząc, że Bóg ma kontrolę i walczy w twoich bitwach. Przyjmij wiarę, że poza obecnymi trudnościami znajduje się nowy poziom twojego przeznaczenia. Jeśli zgadzasz się, że zaufanie obejmuje oddanie swojego czasu Bogu, wierząc w Jego doskonałe wyczucie czasu dla wszystkich aspektów twojego życia, skomentuj Amen. Naturalną skłonnością jest pragnienie pozytywnych rezultatów w swoim życiu natychmiast, a nie później. Jednak w miarę jak wzrastasz w swojej chrześcijańskiej wierze, rozumiesz, jak ważne jest zaufanie Bożemu czasowi. Zaufanie Bogu często wiąże się z brakiem pewności co do tego, jak i kiedy On do czegoś doprowadzi, ale ta niepewność wzmacnia twoją wiarę i daje cenne lekcje zaufania. Zaufanie nie jest czymś, z czym się rodzisz, jest czymś, czego się uczysz. Czas wydarzeń jest kluczowy w rozwijaniu zaufania do Boga. Gdy wielokrotnie będziesz świadkiem Jego wierności, zrezygnujesz z polegania na sobie i powierzysz swoje życie w Jego zdolne ręce, co jest naprawdę wspaniałym miejscem. Zachęcam Cię do uważnego wsłuchiwania się w głos wewnątrz Ciebie, przemawiający językiem miłości. Moje słowa przyniosą Ci witalność, pokój, radość i nadzieję. Pragnę komunikować się ze wszystkimi moimi dziećmi, ale wiele z nich jest zbyt zajętych, by słuchać. Ich zaangażowanie w pracę pochłania ich, pozostawiając ich zastanawiających się, dlaczego czują się daleko ode mnie. Zbliżenie się do mnie wymaga uczynienia mnie swoją najważniejszą miłością i priorytetem. Szukając mojej obecności ponad wszystko inne, napotkasz obfity pokój i radość. Jestem również zachwycony, gdy nadajesz mi priorytet w swoim życiu. Gdy podróżujesz przez życie w mojej obecności, moja chwała oświetla świat wokół ciebie. Zaufaj mi i nie lękaj się, bo jestem twoją siłą. Nie pozwól, by strach wyczerpał twoją energię. Zainwestuj swoją energię w zaufanie mi i śpiewanie mojej pieśni. Bitwa o kontrolę nad twoim umysłem jest intensywna, a lata zmartwień sprawiły, że jesteś bezbronny wobec wroga. Dlatego ważne jest, aby zachować czujność w strzeżeniu swoich myśli. Nie lekceważ tej słabości, ponieważ wykorzystuję ją, by zbliżyć cię do mnie. Twoje ciągłe poleganie na mnie sprzyja intymności, która jest naprawdę warta zachodu.
Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej walce. Mój duch przebywający w tobie jest zawsze gotowy, by pomóc ci w tym przedsięwzięciu. Po prostu poproś go, by przejął kontrolę nad twoim umysłem, a pobłogosławi cię życiem i pokojem. Jestem gotów oświetlić i potwierdzić zmieniające życie odkrycia, których dziś dokonasz. W jednej chwili możesz zmagać się z rachunkami i być przytłoczony zmartwieniami finansowymi, ale w następnej możesz bez wysiłku przyciągać bogactwo. Kiedy czcisz mnie w duchu i prawdzie, jednoczysz się z chórami aniołów, które nieustannie otaczają mój tron. Chociaż możesz nie słyszeć ich głosów, twoje uwielbienie i dziękczynienie rozbrzmiewa wyraźnie w niebie. Twoje prośby są również słyszane, ale to twoja wdzięczność toruje drogę do mojego serca, sprzyjając otwartemu i bezpośredniemu połączeniu między nami. Moje obfite błogosławieństwa wylewają się na ciebie obficie. Największym błogosławieństwem jest bycie blisko mnie, doświadczanie obfitej radości i pokoju. Przebywając w mojej obecności, praktykuj nieustanne wychwalanie mnie i dziękowanie mi przez cały dzień. W życiu często stajemy przed trudnymi decyzjami. Kiedy nie jesteś pewien, co zrobić, zwróć się do Jezusa po wskazówki, ponieważ Bóg nie jest źródłem zamieszania. Szatan, któremu brakuje mocy, stara się wprowadzać zamęt i zamieszanie, zaciemniając twoją ocenę ważnych życiowych wyborów. Cofnij się i pamiętaj, że zamieszanie nie pochodzi od Boga. Zamiast tego jest to Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ilekroć czujesz się zdezorientowany, porozmawiaj z Jezusem i pozwól Mu przynieść jasność i objawienie sytuacji. Kiedy wierzysz w to, co niemożliwe, wtedy zaczyna się Boże dzieło. Cuda są Jego specjalnością. Bez względu na to, z jakimi wyzwaniami masz dziś do czynienia, czy jest to choroba psychiczna, nieprzebaczenie, bezpłodność, zaburzenia odżywiania, lęk, depresja, uzależnienie, ubóstwo, aborcja czy rozwód, nic nie jest poza Bożą zdolnością do przezwyciężenia. Znajdź ukojenie w Jego słowach i poszukaj wersetów, które pasują do twojej sytuacji.
Trzymaj się ich, wierząc w Jego moc przemiany Twoich okoliczności. Pomimo tego, co mówią inni, wiedz, że taka jest prawda. Bóg może uczynić o wiele więcej, niż możesz sobie wyobrazić, mieć nadzieję lub rozważać. Pragnie to zrobić w oparciu o Twoją wiarę, zaufanie, determinację, ekspansywne myślenie i oczekiwania. Nie wystarczy, że Bóg jest wielki, On musi być również powiększony w Tobie. Kiedy stawiasz Boga i Jego prawdę na pierwszym miejscu przed wszelkimi wyzwaniami, przed którymi stajesz, nie ma problemu, którego On nie mógłby rozwiązać, nie ma pytania, na które nie mógłby odpowiedzieć, nie ma przeciwnika, którego nie mógłby pokonać i nie ma przeszkody, której nie mógłby pokonać. Nasz Bóg jest zdolny do rzeczy niemożliwych, cuda są w zasięgu Jego działania. Jeśli rezonujesz z tym przesłaniem, jednominutowa modlitwa inspirowana biblijnymi naukami może zamanifestować bogactwo i obfitość w Twoim życiu. Przesłanie to jest szczególnie istotne dla osób uduchowionych i empatów dążących do wzmocnienia siebie i otaczającego ich świata. Uwolnienie się z uścisku ubóstwa i przywrócenie połączenia z wszechświatem może prowadzić do otrzymania wielu błogosławieństw. Aby doświadczyć tej modlitwy, kliknij link w mojej biografii i posłuchaj teraz. Obejmij ciszę i uznaj obecność Boga. Choć wielu chrześcijan zna tę zasadę, nie wszyscy traktują ją poważnie. Dla tych, którzy to robią, błogosławieństwa płyną obficie jak strumienie żywej wody. Siedząc w cichej kontemplacji, skupiając się na Bogu i Jego naukach, nasza percepcja rozszerza się, a kłopoty maleją. Moim życzeniem jest, abyś uczestniczył w tych błogosławieństwach, mój ukochany. Spędzaj ze mną czas, odpoczywając w mojej obecności, gdy pomagam Ci rozplątać myśli. Pamiętaj, aby patrzeć na rzeczy przez biblijny pryzmat, ponieważ moje słowo służy jako lampa przewodnia na Twojej ścieżce. Biblijne myślenie oświetla Twoją drogę, umożliwiając Ci nawigację przez życie. Ważne jest, aby zrozumieć nie tylko to, że jestem Bogiem, ale także to, że Cię stworzyłem i należysz do mnie. Jesteś jak owca na moim pastwisku z ograniczonym zrozumieniem, ale ufasz mi i podążasz za mną. Twoją rolą jest mieć wiarę i podążać tam, gdzie Cię prowadzę. Podejdź do mnie otwarcie, gotowy otrzymać błogosławieństwa i doświadczyć komfortu bycia szczerym.
Ze mną nie ma potrzeby udawania ani tajemnic, ponieważ wiem już o tobie wszystko. Pielęgnuj tę wyjątkową relację i pław się w jej bogactwie pod moim kochającym światłem. Jedną z istotnych konsekwencji ludzkiej natury są bariery, jakie ludzie tworzą między sobą a innymi. Fałszywe pozory są powszechne nawet w Kościele. Czasami Kościół staje się miejscem, w którym ludzie chowają się za powierzchownymi uśmiechami i strojem, czując ulgę dopiero po opuszczeniu sztucznego środowiska. Aby temu przeciwdziałać, skup się na praktykowaniu mojej obecności w Kościele. Niech Twoim głównym priorytetem będzie łączenie się ze mną w prawdziwej społeczności. Oddawaj mi cześć i chwałę, a wtedy będziesz mógł dzielić się radością i miłością z innymi. Skomentuj amen, jeśli wierzysz. Być może największym ciężarem, jaki staramy się nieść, jest ciężar błędów i porażek. Jak radzisz sobie ze swoimi porażkami? Nawet jeśli się potknąłeś, nawet jeśli się zachwiałeś, nawet jeśli wszyscy inni odwrócili się od ciebie, Chrystus nigdy cię nie opuści. Przyszedł przede wszystkim dla tych, którzy czują się beznadziejnie, docierając do tych, do których nikt inny by nie dotarł i mówiąc, oferuję ci wieczność, tylko ty musisz oddać swoje zmartwienia Ojcu. Nikt inny nie może ich zabrać i oddać Bogu. Możesz zrzucić wszystkie swoje zmartwienia na tego, który się o ciebie troszczy. Czy jest lepszy sposób na rozpoczęcie dnia niż złożenie swoich ciężarów u Jego stóp i pamiętanie, że to też przeminie? Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Każdego ranka ważne jest, aby być szczerym wobec Boga. Jeśli jest coś między nami a Bogiem, będzie to na nas ciążyć, gdy spróbujemy się modlić i wejść w Jego obecność. Bóg pragnie, abyśmy przyznawali się do naszych błędów. Z biegiem lat, w mojej służbie pomagania innym i radzenia sobie z własnymi zmaganiami, zdałem sobie sprawę, że mamy tendencję do unikania konfrontacji z niewłaściwym postępowaniem, tak jak powinniśmy. Wielu z nas woli się usprawiedliwiać, ale wymówki tylko nas zwodzą. Wymówka jest zasadniczo powodem zmieszanym z kłamstwem. Według Biblii uczciwość wobec Boga może nas wyzwolić i pozwolić nam w pełni cieszyć się dniem. Dzieci Boże odczuwają głęboki pokój, gdy przyjmują Go do swojego życia.
Duch Święty obdarza pokojem, który wykracza poza wszelkie zrozumienie, pokojem, który trwa pośród chaosu, pokojem, którego świat nie może dać ani odebrać. Jeśli nie doświadczyłeś tego pokoju, może to oznaczać brak wystarczającej ilości czasu spędzonego z Jezusem. Cokolwiek cię dziś obciąża, poproś Boga, by zastąpił to pokojem. Poproś Boga, by wypełnił pokojem każdą pustkę, którą obecnie odczuwasz. Jezus poświęcił się, abyś mógł codziennie prowadzić życie wypełnione trwałym pokojem, zgodnie z Bożym planem dla ciebie. Ogłaszam pokój nad twoim życiem i wyzwaniami, które obecnie napotykasz w imieniu Jezusa. Kocham cię. Potwierdzony przez Boga. Często zdarza się, że zamiast skupiać się na pozytywnych aspektach, skupiamy się na negatywnych myślach, co jest sprzeczne z Bożą perspektywą. Bóg pragnie, abyśmy prowadzili bezstresowe życie, unikając dodatkowego stresu spowodowanego skupianiem się na przeszłych lub przewidywanych negatywnych wydarzeniach. Zamiast tego zastanów się nad pięknymi rzeczami. Przypomnij sobie źródło swojej radości i chroń je przed kradzieżą przez innych. Szukaj Bożego daru pokoju, który przewyższa zrozumienie i proś o cierpliwość w wypełnianiu Jego woli. Bądź uprzejmy dla wszystkich, nawet w przypadku braku odwzajemnionej życzliwości, dostrzegaj dobroć we wszystkich sytuacjach i w godny podziwu sposób naśladuj charakter Chrystusa. Bądź wierny Bogu aż do końca, a otrzymasz życie wieczne. Obchodź się ze wszystkim ostrożnie i zważaj na swoje słowa. Zaufaj Bogu, że wszystko naprawi i polegaj na Nim jak nigdy dotąd. Potwierdź sobie tę prawdę, dziewięćdziesiąt sześć procent ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy. Istnieje sprawdzona metoda przyciągania bogactwa, potężna technika manifestacji, która może przekształcić Twoje przekonania na najgłębszym poziomie podświadomości i znacząco wpłynąć na Twoje życie. Spróbuj szczerze. Kliknij link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy ta metoda może zadziałać również w Twoim przypadku. Pamiętaj, że Bóg obiecuje niczego nie odmawiać swoim dzieciom. Kiedy szukasz czegoś od Boga, upewnij się, że Twoje intencje są czyste i nie kierują Tobą samolubne pragnienia. Bądź przygotowany na otrzymanie tego, co Bóg zamierza dla Ciebie w swoim doskonałym czasie.
Nie dąż do rzeczy, na które nie jesteś gotowy, Bóg zapewni obficie, gdy będziesz Go szczerze szukał. Nie każda okazja, która pojawia się na twojej drodze, pochodzi od Boga. Pozwól Mu otworzyć drzwi, przez które chce, abyś przeszedł. Kiedy pukasz i jest to Bóg, drzwi zostaną dla ciebie otwarte. Bóg pragnie błogosławić cię w cudowny sposób, abyś mógł się rozwijać, realizować swoje pasje i cieszyć się życiem. Porzuć swoje własne plany i zaufaj Bożemu przewodnictwu. Dlatego też, jeśli obecnie nie doświadczasz spełnienia w życiu, ważne jest, aby uznać, że Bóg chce, abyś to zrobił. Kiedy powierzysz swoje wysiłki Panu, będziesz świadkiem realizacji swoich planów. Oznacza to, że zanim twoje marzenia i aspiracje zmaterializują się w coś znaczącego, muszą zostać oddane Bogu. Pozwalając Bogu być kamieniem węgielnym twojego życia, twoje marzenia, pragnienia i ambicje stają się dla Niego znaczące. Pozwól Mu poprowadzić cię na większe wyżyny. Mocno wierzę w to twierdzenie, wiedząc, że kiedy Bóg interweniuje, przynosi oświecenie. Jako Jego dziecko ty również promieniujesz światłem. Sama twoja obecność może przekształcić negatywność w pozytywność. Na świecie jest wiele ciemnych zakątków, które potrzebują światła Chrystusa. Twoim obowiązkiem jest wkroczyć i oświetlić te ciemne obszary. Jezus jest przykładem tego, co to znaczy być latarnią światła. Przyjmij Jego przykład, abyś z kolei mógł być światłem przewodnim dla innych. Wierzę w potwierdzanie obecności Boga w sobie. Wszechmogący Stwórca przekazuje nam wszystkim wiadomość. Jutro czekają nas poważne wyzwania. Chociaż może to brzmieć niepokojąco, ważne jest, aby nie panikować, ale słuchać Jego ostrzeżenia, gdy prowadzi nas ku jaśniejszej przyszłości. W czasach kryzysu często czujemy się zagubieni i przytłoczeni, jakbyśmy nie mieli kontroli nad naszym otoczeniem. Jednak Bóg przypomina nam, że zawsze jest po naszej stronie, z planem, który pomoże nam pokonać wszelkie napotkane wyzwania. Jest tam, aby nas prowadzić, zapewniać siłę, a my jesteśmy wdzięczni za Jego obecność. Jeśli chcesz przyciągnąć znaczne bogactwo bez wysiłku, zaczynając od dzisiaj, kliknij link w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez naukowców Roughnasa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga.
Być może zastanawiasz się teraz, jak połączyć się z Bogiem i otrzymać Jego wskazówki. Rozwiązanie jest proste. Poświęć zaledwie trzydzieści minut swojego dnia, aby się z Nim połączyć. W naszym pędzącym świecie znalezienie trzydzieści minut może wydawać się zniechęcające, ale zaufaj mi, będzie to satysfakcjonujące. W tym czasie możesz się modlić, medytować lub po prostu siedzieć w ciszy, słuchając swojego wnętrza. Wykorzystaj ten czas, aby uwolnić się od zmartwień i lęków, otwierając swoje serce na Boga. On jest zawsze uważny i poprowadzi cię we właściwym kierunku. Po co czekać, aż pojawią się wyzwania? Zamiast tego uczyń nawykiem regularne łączenie się z Bogiem, wspierając silną relację z Nim. Mając solidną więź z Bogiem, możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i wiarą. Pamiętaj, że kiedy się modlimy, mówimy do Boga, a kiedy medytujemy, słuchamy Go. Poświęć trochę czasu ze swojego napiętego harmonogramu, aby wysłuchać Bożego przesłania dla ciebie. Jeśli borykasz się z konkretnym problemem, Bóg zachęca cię do niezwłocznego zwrócenia się do Niego o radę. Wyciąga rękę, by pomóc ci znaleźć rozwiązanie, niezależnie od tego, czy przychodzi ono w formie znaku, snu, czy wiadomości od kogoś. Bóg zawsze znajdzie sposób, aby się z nami komunikować. Wszystko, co musimy zrobić, to otworzyć nasze serca i umysły, aby otrzymać Jego wskazówki. Pamiętaj, że w czasach kryzysu należy szukać błogosławieństw, zwracając się do Boga, zamiast polegać na rzeczach materialnych. Prawdziwy pokój i pocieszenie można znaleźć tylko w Bogu. Mając silną wiarę w Boga, możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu ze spokojnym i pokojowym nastawieniem. Zamiast decydować się na tymczasowe rozwiązania, szukajmy Bożego przewodnictwa. Boże przesłanie służy jako przypomnienie, że On zawsze jest przy nas w każdych okolicznościach. Poświęć trzydzieści minut każdego dnia, aby połączyć się z Bogiem i wzmocnić swoją relację z Nim. Jeśli napotkasz jakiś problem, natychmiast zwróć się do Niego, ponieważ może On zawierać rozwiązanie.
którego szukasz. Z Bogiem u boku możemy pokonać każde wyzwanie i stać się silniejsi i mądrzejsi. Niech Pan Cię błogosławi i ma w opiece. Jeśli jesteś przygotowany, podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które ufają Bogu i skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, klikając ikonę dzwonka.